Normalnie. Myślałem, że ciszej to z emocją, kurwa.
Dziś jestem z tobą i odrzucam materializm. Wreszcie jestem sobą i chcę kurwa się wyżalić. Nie mam komu, muszę chwilę wykorzystać, nim to wszystko minie i zacznę łapać dystans. Daj mi chwilę, chcę powiedzieć o problemach. Tylko słuchaj, nie chcę świata ci zabierać. Dziś to wszystko, tylko na tym mi zależy. Jedna chwila ty i 1000 przeżyć.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie.
Tu wiara mym orężem.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie. Wierzę w ciebie, Boże.
Daj mi chwilę, by spokojnie pomyśleć, odpocząć od tego, co niesie z sobą fikcję. Jesteś tu, wiele od ciebie nie chcę. Daj szansę, bym w końcu ogarnął ten bezsens. Te czasy lepsze, pytam, gdzie one są. Co mam od ciebie, tylko detoks i co? Dalej nie wiem, w sumie dokąd idę i gdzie. Jedna chwila jesteś, w drugiej już nie ma cię.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie.
Tu wiara mym orężem.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie. Wierzę w ciebie, Boże.
Wiem, że czas, który mam, przez palce mi ucieka. Znaki, które powinienem widzieć, omijam z daleka. Błędy życia, temat rzeka, wiem, czasu nie cofnę. Swój życiorys opowiem dziecku, gdy dorośnie. Przy każdej wiośnie budzi się nowa nadzieja. Na głowę kubeł wody, czas w końcu się pozbierać. I tylko jedna sprawa, brat, gdy patrzę w lustro, sumienie dobrze wie, że powtarzam to w kółko.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie.
Tu wiara mym orężem.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie. Wierzę w ciebie, Boże.
Choć jestem sam, czuję twoją obecność. Ta krótka chwila odcisnęła na mnie piętno. Dajesz mi poczucie winy i wiarę w marzenia. Kiedyś się zobaczymy, nie ma nic bez znaczenia. Musimy się rozstać, abym mógł przetrwać. Nie znaczy to, że już nie znajdę dla ciebie miejsca. Wspomnienie w tej chwili na nic nie zamienię, bo rzadko siedzę ze swoim własnym sumieniem.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie.
Tu wiara mym orężem.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie. Wierzę w ciebie, Boże.
Twój głos raz koi, ale częściej drażni. Jesteś tu, czy to tylko wytwór wyobraźni? Powiedz mi, czy słuszną obrałem drogę, bo za sobą widzę tylko popiół i ogień, zniszczenie samo, jakiś bez sensu amok. A tak bardzo bym chciał, żeby nam się udało. Jesteś tu, potem na długo znikasz. Mój sumienia głos, mojej duszy muzyka.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie.
Tu wiara mym orężem.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie. Wierzę w ciebie, Boże.
Wiem, że czas, który przede mną, muszę wykorzystać lepiej. Zostawię co za mną, odetchnę świeżym powietrzem. Złapę wiatr w żagle, nie oglądając przeszłość. Ominę obłudę, odnajdę naturalne piękno. A czasu tętno wypiję rynt załodze. Odpłynę, bo muszę, odpłynę, póki mogę. Lecz spod mych powiek nie znika wciąż ta postać, która stoi tam i prosi, żebym został.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie.
Tu wiara mym orężem.
Wierzę, że będzie dobrze.
To, że damy radę, to leży w naszej naturze.
Dziś każdy walczy o siebie. Wierzę w ciebie, Boże.
Raczej smutnawo i wybitnie niekabaretowo, ale prawdziwie. A jak człowiek usłyszy coś prawdziwego mówionego publicznie, to powinien się cieszyć, bo to się bardzo nieczęsto zdarza.